Witajcie znów. Julka opowie nam kolejną historię, ponieważ jej życie jest dużo ciekawsze niż moje, jak już powiedziałyśmy w poprzednim odcinku. Opowie historię, jak miała czapkę i koleś ją gonił.
Boże, kocham ten opis. Wait, wezmę sobie likier bliżej. Okej.
On wygląda troszkę ohydnie.
Być może. Dlaczego?
Nie powiem.
No kurwa! Ja już nie chcę tego pić. <laughs> Okej, więc jak wspomniałem wcześniej, moje miasto jest chujowe i jest pełne bardzo dziwnych ludzi. Tak, raz poszłam sobie do sklepu. Babcia mnie wysłała po ciasteczka do sklepu. <laughs> Ja ogólnie mam taką czapkę.
Możesz ją pokazać.
Mogę ją pokazać, ty właśnie, kurwa. Cześć.
O, mogę ją nałożyć, ona będzie rekwizytem do twojej opowieści.
Tak, dokładnie.
To jest Pokémon taki, którego nie znam, bo się nie znam na Pokémonach.
Matki. <laughs> No więc wyszłam sobie po te ciasteczka w tej mojej czapuszce kochanej.
Julka sama zrobiła.
I droga do tego sklepu trwa dosłownie 5 minut. Ale przez te 5 minut może się zdarzyć bardzo dużo dziwnych rzeczy. Niedaleko mojego domu, po drodze, jest taki mały skwerek. Tam czasami siedzą, głównie tam siedzą babcie. W tym momencie mieszkam na osiedlu, na którym po prostu to jest miejsce, do którego ludzie w moim mieście przychodzą umierać. <laughs> Po prostu jest tu pełno staruszków. Zwykle takich nieszkodliwych babci, które po prostu sobie siedzą i to nawet nie są takie wredne babcie, tylko takie miłe babcie. Większość z nich jest spoko, czasami im zanoszę pierogi. <laughs> Ale tym razem w tym skwerku siedziało sobie dwóch dresów w wieku, którego nie potrafię stwierdzić, ale na pewno takim, że wiedzą już, że nie patrzy się na obcych ludzi, nie wskazuje palcami i nie krzyczy. I ja ogólnie miałam słuchawki, ale moje słuchawki są trochę zepsute, <laughs> więc były trochę za cicho i ja wciąż słyszę wszystko, co się dzieje dookoła. I słyszę, jak jeden z tych dresów krzyczy do mnie coś w stylu, że młoda, co ty masz na głowie? Ale zrobiło się jeszcze lepiej, jak wstał i zaczął za mną, kurwa, iść. I ja tak sobie idę. I przyspieszam kroku i cały czas mam słuchawki na sobie i udaję, że nie słyszę nic. I gościu po prostu cały czas idzie za mną i krzyczy w kółko te same kwestie jak jakiś zepsuty NPC czy coś. Że młoda, co ty masz na głowie? Młoda, pokaż, co ty masz. Co to jest w ogóle? Co ty masz? Naucz się nowej kwestii, ale okej. <laughs> Ogólnie to było troszeczkę straszne, no bo skąd miałam wiedzieć, co zrobi? Jakby w pewnym momencie słyszałam go dosłownie z 2 metry za mną i jakby ja się bałam, że on w pewnym momencie po prostu, nie wiem, ja mam to w chuju.
Sorry, spierdziałam się.
<laughs> <laughs> Ja pierdolę. Myślałam, że on, nie wiem, zajdzie mi drogę i w tym momencie już nie będę mogła udawać, że go nie słyszę, albo po prostu, kurwa, mi zdejmie tą czapkę z głowy. No i po prostu najgorsze rzeczy, które mówił, to już tak pod koniec tej całej akcji. O, w pewnym momencie powiedział coś w stylu, że ej, młoda, ja nie będę przecież za tobą biegać.
<laughs> No.
Dokładnie to w tym momencie robisz i nikt ci na to nie prosi, ale no dobra. I jedna inna rzecz, która była już taka tak uber creepy, to chyba była najobrzydliwsza rzecz, jaką powiedział, że ej, co ja mam cię błagać na kolanach, żebyś się zatrzymała? Bardzo bym chciała móc być fizycznie i prawnie w stanie mu przypierdolić. By the way, coś mi wpadło, kurwa, do likieru.
O nie?
Noż ja pierdolę. Okej, dobra. Mam nadzieję, że to nie była mucha. Więc typo krzyczy rzeczy właśnie typu, że co mam cię błagać na kolanach, żebyś się zatrzymała? I mam wrażenie, że w końcu faktycznie jakby nic go nie powstrzymało, zeszedłby mi drogę albo ściągnąłby mi czapkę z głowy, ale na szczęście po prostu z jakiegoś rogu wyszła babuszka i gościu się chyba spłoszył, bo nie chciał atakować jakiejś randomowej młodej osoby w obecności jakichkolwiek świadków, <laughs> więc się wrócił. Więc mogłam sobie na spokojnie pójść dalej w mojej kochanej czapuszce i zdobyć te ciasteczka, po które wysłała mnie babcia. Kurwa, to coś mi cały czas pływa w piciu. Ja tutaj zaraz się zesram.
Czemu papierkiem? Czemu nie po prostu ręką?
No bo kurwa nie chcę tego dotykać. Nie chcę wkładać palców w coś, co mam zamiar wypić.
Jak to? Ja tak czasami <laughs> robię, if you know what I mean.
A, nienawidzę cię. <laughs> A ja więc wracam sobie i mijam znowu ten skwerek i tych dwóch typów wciąż tam siedzi. I znowu słyszę, jak jeden się do mnie drze. Młoda, to co ty masz na tej głowie? I tym razem za mną nie szedł na szczęście, ale wciąż na mnie krzyczał przez ulicę. I wracając po prostu do domu, postąpiłam bardzo dojrzale i kulturalnie i po prostu jakby wchodząc do klatki, wchodziłam z pewnym agresywnym gestem pokazania środkowego palca w jego stronę. Nie mam pojęcia, czy to zauważył. Szczerze mam nadzieję, że nie, bo ta czapka jest bardzo łatwo rozpoznawalna i jeśli by to zauważył, to mógłby mnie kiedyś zabić czy coś.
Oj.
To jakby nie jest aż tak emocjonująca historia jak typo, który prawie mnie zamordował rogiem jelenia.
Ale bardziej emocjonująca niż szurający sąsiedzi.
<laughs>
I tym pozytywnym gestem zakończymy ten odcinek.